Siemano, siemano, TV Mexicano, witam was serdecznie. Oj cóż, fajnie jest wyjeżdżać, kiepsko jest wracać, ale jesteśmy już na miejscu. Ale tylko na chwilę, słuchajcie, bo zaraz szykuje się kolejny wyjazd. O, jak widzicie, moje jeżyny dojrzewają już. Mam tu naprawdę ładny krzak. To jest jedna z gałązek jeżyn, które oczywiście spożyję. I to chyba przy was nawet. Jak widzicie, bardzo piękne, duże jeżynki. I bardzo kurde kwaśne jeszcze. One dopiero jak dojrzewają, są bardzo słodkie. A teraz są jeszcze kwaśne, ale spożyć można. Bardzo dużo witamin. Polecam jeżynki. Dobra, dobra, słuchajcie, my tu o jeżynach. A co ogólnie się dzieje? Słuchajcie, z tego co wiem, wrócił już z wiewiórek nasz wspaniały bohater, czyli Mr. Major. Pan Major wrócił już z wiewiórek, jest w domu, więc pewnie znowu będzie nagrywał oraz będzie wypierał, ale to nic, już wszyscy są przyzwyczajeni, także nie ma problemu. Muszę w końcu zawieźć te listy i chyba zawiozę je dzisiaj, wrzucę je po prostu nie wiem, czy do skrzynki, nagram oczywiście to. Chyba że Major wyjdzie, wtedy mu przekażę osobiście, być może uda mi się coś zapytać w sprawie, <clears throat> jak co się u niego dzieje i tak dalej, chociaż wątpię w to. Ostatnio się strasznie zawiesza. Co u Mario, słuchajcie, spotkałem teraz, wracałem, spotkałem Mario. I cóż, <laughs> sami zobaczycie, sami ocenicie. To już mogę powiedzieć, więcej nic nie powiem. No sami zobaczycie, sami ocenicie. Oddzielny, krótki odcinek będzie <laughs> specjalnie dla Mario. Także nie mogę go zaprosić na live'a, niestety, no. Z chęcią bym to zrobił, nie mogę, no. Nie mogę, no. Sam wybiera, sam tak ma. Cóż jeszcze? <clears throat> Następna sprawa, słuchajcie. Odpaliłem, tak jak wam mówiłem, odpaliłem kamerę. Teraz nie nagrywam z kamery, teraz nagrywam z Huawei'a. Odpaliłem kamerę, bo były zawsze problemy z ładowaniem jej baterii. Generalnie chodzi o baterię. Udało się odpalić, udało się naładować. Na razie ją ładuję. Oczywiście przetwarzanie, czy tam dokładnie nie wiem, czy dobrze powiem, renderowanie, no czyli przetwarzanie tych filmów trwa 3 razy dłużej trwa niż na przykład jak w przypadku Huawei'a, no to u mnie z tego Panasonica trwa 2-3 razy dłużej jeden film, przetwarzanie całego jego, dlatego ja trochę zrezygnowałem, ale fakt faktem jakość jest lepsza, I będę nagrywał na pewno więcej z filmów z kamery. Teraz to robię na biegu, ponieważ materiał z Mariem też mam z Huawei'a, także już niech będzie mniej więcej ta sama jakość. No i jeszcze jedna ciekawostka, słuchajcie, <laughs> jedna jeszcze ciekawostka jest. Odpaliłem tą kamerę, okazało się, że tam są materiały, tylko powiem wam szczerze, nie wiem z którego roku. Albo z 2018, albo z tego roku. Ja je muszę przejrzeć, bo ja je wrzuciłem już sobie na kompa. Muszę je przejrzeć. Jeżeli są to materiały z tego konta, które mi usunęli, to na pewno je po kolei będę wrzucał. Na pewno wtedy piłem, byłem w stanie i zobaczycie wtedy porównanie mojej facjaty, jaką teraz, jak wygląda, a jak wygląda na tych filmach, bo zdążyłem wrzucić początek jednego filmu przed wyjazdem, no to się tylko uśmiałem trochę z siebie. Także jeżeli to będą filmy, które nie były pokazywane na tym obecnym kanale, czyli MexicanoTV, a były na kanale Mexico TV, to więc te filmy powrzucam, będę je nazywał jako, nie wiem, no, prahistoria albo coś takiego, tak żeby każdy widz, który to oglądał, zawsze pod każdym filmem będę sugerował, że jest to film stary, z 2000 któregoś roku. Prawdopodobnie one są z 2018 chyba, więc może być ciekawie, nie? <laughs> Może być bardzo ciekawie. No i cóż jeszcze, zaraz zrobimy coś takiego ciekawego, że przejdziemy i zobaczymy, jak wygląda nasza kiszona kapusta. Jak mówiłem, pies nie chce kiszonej kapusty. Pies woli jednak pogłaskać się. Oj, niemedialny, niemedialny. A kiszoną kapustę mamy tutaj, patrzcie, żywiec stoi, oczywiście bezalkoholowy. Kapustę mamy tutaj, dlatego słuchajcie, byłem na filmie, jestem bez pierścionków, ponieważ właśnie tak jak wam mówiłem, nie można dotykać z metalem. Kiszy się. Jaki zapach? Już wam powiem. Zapach trochę świeżej, a trochę kiszonej kapusty. Spróbujemy ją trochę podziabać. Jak słyszycie, no, sok jest, ale jeszcze mało. Dzisiaj jest druga doba dopiero, tak szczerze mówiąc. Więc ona jeszcze będzie stać dwie doby. Jaki smak? Żebym nie ściemniał, że nie zjem. Na pewno będzie chrupać. Powiem wam, że nabiera już smaku kiszonej kapusty, ale jeszcze przebija świeżą. Także ja to zakrywam i jeszcze słuchajcie, na 2 dni postoi, potem poprzykładam ewentualnie do słoików i już tak zrobimy właśnie. No a w ogrodzie moim cóż, nic się chyba nie zmieniło. Także jeszcze raz trzymajcie się, Mexicano jest jeden bez Władcy Pierścieni.
I wybiera się niedługo, prawdopodobnie w piątek, znowu na wyjazd, znowu, żeby wam coś pokazać. Gdzie, nie chcę zbytnio zdradzać. Wszystko się okaże, jak to się mówi, w praniu. Więc zapraszam was do oglądania. No i dzisiaj, oczywiście dzisiaj musowo jest live o godzinie 17. No i coś będę musiał kombinować z tym laptopem, żeby mi na laptopie nie cięło moich filmów. Trzymajcie się.